A jak pan ocenia to dorzucenie tych 5 groszy do kampanii Koalicji Europejskiej Donalda Tuska? Bo już abstrahując od apolityczności Uniwersytetu Warszawskiego, gdzieś to spotkanie, no trzeba powiedzieć, pasujące czy wpisujące się w kampanię wyborczą odbyło, to warto jednak zwrócić uwagę no, na przesunięcie wektorów, tak? No bo poprzedzającym wykład pana Tuska był pan Leszek Jażdżewski. No jego wypowiedź o Kościele no, nie znalazła nawet uznania wśród wielu, wielu polityków Platformy Obywatelskiej. A może on powiedział tak naprawdę to, co oni po cichu myślą albo o czym między sobą mówią, rozmawiają.
Po pierwsze zwracam uwagę na reakcję pana Donalda Tuska na to wystąpienie, kiedy pan Jażdżewski podszedł usiąść na swoim miejscu, a siedział nie w piątym rzędzie, tylko tuż koło Donalda Tuska, więc w miejscu ważnym. Pan Donald Tusk uśmiechnął się i poklepał go po ramieniu. No, raczej gdy był oburzony, wie pani, jak ja jestem oburzony, no to raczej nie uśmiecham się, nie klepię ludzi po ramieniu, tylko w inny sposób, bardziej ekspresyjny wyrażam swoje oburzenie. To po pierwsze. Po drugie, ja zwracam uwagę, że warto przejrzeć, o czym się w ogóle nie mówi. Ja to dzisiaj powiem w pani audycji. Skład Rady Patronackiej Pisma Liberte, którego naczelnym jest pan Jażdżewski.
Jażdżewski.
Otóż są tam nazwiska osób, które no, są bardzo jednoznacznie nie tyle związane z Platformą Obywatelską, co wręcz są jej liderami. W tej Radzie Patronackiej jest na przykład pan Janusz Lewandowski, szef delegacji PO w Parlamencie Europejskim, no, były minister KLD, człowiek, który teraz jest jedynką na pomorskiej liście do Europarlamentu z Koalicji Europejskiej, ale z puli PO. Ale na tej liście są na przykład profesor Hartman, słynny, jest również pan Andrzej Olechowski, jest pan Witold Gadomski, jest także pan profesor Paweł Śpiewak. Jednym słowem,